Mam nowego konia, moi drodzy. Ej, kantary się przekręcił, trzeba je poprawić. Nie, nie zaprzyjaźnia się, bo umrzemy pewnie. No. Stopaj. O, to jest. Jak to zwierzątko. To jest przekochane. I ona se stoi grzecznie. A ta, mimo że ma 26 lat, to ma ADHD. No, ale czemu mam <laughs> nowego konia? Uuu. Dlaczego ty jesteś fajna? Jak cię nie lubić? Bo stara będzie miała zęby robione, a stoją teraz tylko we dwie, no to żeby ta nie świrowała. Więc będą się stały obok siebie w boksie, aż stara będzie miała zrobione kły. Dobrze jest, wstaje.
Aha, będzie koszołek. Ta tylko z jednej strony się opanierowała.
Co ja wam mogę powiedzieć? Przygód nigdy za wiele. Bajadera rozwaliła sobie oko. Słuchajcie, teraz będziecie mieli tutaj odliczanie. Jeżeli ktoś w świecie jest o słabych nerwach i nie chce widzieć krwi, rozciętych powiek i innych takich rzeczy, to tu będziecie mieli napisane, do jakiego momentu sobie macie przewinąć, żeby tego nie oglądać. Ja przed chwilą skończyłam <laughs> ostatniego człowieka tutaj robić. Ale konferencja w trakcie robienia paznokci. Klientka tutaj śmiała, że dostałam, że jakby weterynarz się pyta, czy mam zamiar zjeść konia. Bo wiecie, jak dostaję jakieś leki, że na przykład przez jakiś dany okres nie można zjeść tego konia, wysłać go na rzeź. Niektóre leki, jak koń dostanie, to nie można go zjeść nigdy, jak jest wpisane. Więc, no wiecie, <laughs> bajadery nikt nie będzie chciał zjeść, ale weterynarz musi się was spytać, to wiecie, tak zawsze strasznie brzmi i wszyscy są przerażeni. Ja też pierwszy raz, jak to usłyszałam, to byłam fest przerażona. Co to w ogóle za pytanie, czy ja chcę z konia zjadać. Miała to szyte. Mamy nadzieję, że to szycie nie pęknie. Jeżeli nie pęknie, to po 14 dniach będzie ściągane. Jeżeli pęknie, no to będziemy konsultować dalej, bo już nie będzie się to nadawało do szycia, bo to puchnie. Jeszcze najgorzej, że to pod tym zdrowym okiem, a bo ja mam tylko jedno zdrowe oko, przypominam, więc no po prostu teksańska masakra piłą mechaniczną się dzieje. Jeszcze muszę ogarnąć z właścicielami, czy oni będą w stanie podawać domięśniowo, słuchajcie, zastrzyk, bo jak nie, to będę musiała dojeżdżać przez kolejne 6 dni. A ogólnie stało to się, film zobaczycie później dużo, ale stało to się w momencie, w którym, słuchajcie, przed świętami, tydzień przed świętami, czyli jakby no dla mnie, jak robię paznokcie, no to wiecie, że jakby, no albo nie wiecie, <laughs> ale się domyślacie, że to jest taki dosyć ciepły okres, że tych ludzi jest dużo, więc Także co, moi drodzy, te filmiki, które widzieliście, no to działy się na przestrzeni już dłuższego czasu, no bo nie oszukujmy się, ja tutaj długo nie wrzucałam i długo też nie wiedzieliście, co tam się w stajni dzieje. Więc tak, po pierwsze miała zrobione ząbki, więc gryzie jej się super, bo na początku myślałam, że troszeczkę już, wiecie, ciężko jej gryźć, ale dalej gryzie nawet te grube marchewy bez żadnego problemu. Słuchajcie, ona ma 26 lat już, jak dobrze pamiętam, 25, nie, no 26 już chyba ma. No, bo ja nigdy nie pamiętam, jakby zawsze się gubię w tym, ile ona ma lat, ale ma dużo <laughs> lat, jak coś. Gryzie bez problemu, ma wszystko zrobione. Miała też sesję, kilka sesji z tą derką magnetyczną, ale potem już trochę sobie z tym odpuściłyśmy, bo ona nie potrafi ustać w miejscu. Po prostu ona jest żywioł i ona, wiecie, a to jednak się stoi, ja już nie pamiętam, z pół godziny ta sesja trwa, czy trochę dłużej nawet. Więc trochę w tej derce ma stać, no w boksie jest niby grzeczniejsza, jak są konie niby też, ale potem się wierci, potem my się stresujemy, żeby to nie rozerwała, żeby ona sobie krzywdy nie zrobiła, bo jej się, ona jest po prostu, wiecie, no ten koń, no ona też już jest w swoim wieku, ja też już od niej nic nie chcę tak naprawdę. Więc ona ma jakieś takie swoje głupie pomysły, bo już nikt od niej nic nie oczekuje ponadto, żeby po prostu nikogo nie zabiła wokół. <laughs> Znaczy, żebyście mnie źle nie zrozumieli, no ale wiecie, nie pracuje się z nią, nic się z nią nie robi, jest bezpieczna wokół, można z nią wszędzie pójść, wszystko przy niej zrobić, no po prostu problem się robi, kiedy ma stać dłużej, tak faktycznie dłużej. No to czasami jest problem, a w tej derce warto by, żeby jednak stała, więc potem sobie odpuściłyśmy, że po prostu to jakby szkoda nerwów i bez sensu po prostu ją tak, no nie wiem, może nie katować, bo mam słowo, w głowie mam słowo katować, nie? Bo to nie jest katowanie, no ale takie wiecie, jak ona nie chce faktycznie stać i nie uspokaja ją, tak nie relaksuje ją tak, że wiecie, chodzi w kółko i się wkurza, no to bez sensu. A no, wszystko jest z nią w porządku, nie ma takiej potrzeby, to po prostu tak zrobiliśmy, tak o, bo w stajni było, to też się dołączyłyśmy kilka razy. Co tam dalej się wydarzyło? A, kopyto jej pękło, to też widzieliście zdjęcie, to teraz ja wam już wytłumaczę, co się działo. Pękło jej kopyto wzdłuż. Jak ja to zobaczyłam, nie, no po prostu lepiej być nie może, no nie? Super, pęknięcie w górę, żeby jeszcze poszło do góry, no to już w ogóle sztos, po prostu super, świetnie, wszystkie scenariusze negatywne ja już usnułam, że po prostu no zaraz będzie po koniu, przecież to pójdzie w górę, pęknie kopyto na pół i do widzenia. Na szczęście tak się nie stało. Kowal był, to tak przyciął jakby, to tam chyba też jest zdjęcie, że to było takie przecięcie jakby w kopycie. Na szczęście to kopyto już zrosło i nie ma śladu po tym pęknięciu. Nie wiem, jak to się stało, że to pękło, ale pękło. <laughs> Co się jeszcze wydarzyło? Aha, ja jeszcze wrzucę filmy, bo jeszcze mam na telefonie niezgrane, że odrobaczaliśmy ją, ale to w sumie nic nadzwyczajnego, bo się konie ciągle odrobacza, nic nowego, nic nadzwyczajnego, po prostu odrobaczanie koni. Więc odrobaczaliśmy ją, psikałam jej trochę strzałki, to tam też widać na filmiku. Ale to nie były jakieś takie bardzo, że mi się nie podobały, ale wiecie, wilgoć, to wszystko, więc tak psikłam dla zasady, bo już mi się wydawało, że coś się tak brzydko się zaczynają robić. Jeszcze nie, ale zaczynają, takie wiecie, kontrole, nie zaszkodzi jej to, a po prostu sobie psikłam, żeby było git. Na stajni też tam zerkają, więc w razie W no to będzie informacja zwrotna, no ale jest git. No ale wracając do najważniejszego, do tego oka. To była jazda bez trzymanki. To była jazda bez trzymanki. No i nie wiem, od czego zacząć. Ogólnie są rzeczy, których powiedzieć nie mogę. <laughs> Ale mogę powiedzieć tak. To był bardzo zły okres. No po prostu był bardzo zły okres, tak w skrócie mówiąc. Informacja z przekazaniem o tym, że to oko, słuchajcie, było rozcięte, przyszła do nas za późno. Ponieważ ta informacja została nam przekazana dzień albo dwa po. Weterynarz nawet oscylowała do 3 dni, więc no robi się problem, bo takie rany już się ciężko szyje. Stan zapalny i wszystko. Możliwość utraty wzroku. A stało się na tym zdrowym oku, więc ona na jedno już nie widzi. No to wyobraźcie sobie konia, który ma 26 lat i traci wzrok. No to to już jest, no nie da się tego przebrnąć, słuchajcie, nie da się. Nawet rozmawiając z weterynarzem, no jeżeli by to się stało, no to niestety, no po koniu po prostu, <laughs> krótko mówiąc, bo no nie dałaby sobie rady. Więc tutaj było bardzo dużo złych emocji, dużo takiej negatywnej energii <laughs> wstąpiło bardzo. I no wiecie, no wiadomo, najprostsza rzecz, dlaczego i jakby czasami się niektóre rzeczy nie rozumie. I to, że wszyscy tak mówicie na mnie, że o, ty tyle tych stajni zmieniasz, ty jesteś jakaś nienormalna. Bo przecież czego ty oczekujesz? Na przykład informacji od razu, jak koń się zrani, bo to przecież od razu widać, nie? <laughs> No na przykład. I widzicie, no jakby nawet takie rzeczy okazują się nieoczywiste. Dla wszystkich oczywiste, dla każdej stajni oczywiste, jak przychodzicie i mówicie o tym. No koniec końców są totalnie nieoczywistymi rzeczami i totalnie się to nie dzieje i Nie wiem, nie wiem, nie rozumiem. I się pewnie nie zrozumiem nigdy, dlaczego tak się dzieje. I bardzo ciężko znaleźć po prostu dobrą stajnię. I powiem Wam, że na przykład ja się tak zastanawiam, <laughs> bo kiedyś przyjdzie ten moment, kiedy w końcu kupię sobie swojego konia. I jeszcze daleko do tego, bo to trzeba uzbierać i wszystko i no wiecie, wiele czynników, ja Wam tłumaczyłam to też na innych filmach, o co chodzi. Przyjdzie ten moment, kiedy ja będę chciała kupić tego konia, gdzie ja go będę trzymać? Gdzie? No tak teraz zaczęłam sobie myśleć, gdzie ja go postawię? No nie ma miejsca, gdzie ja postawię tego konia. No nie ma. No nie ma, no nie ma, nie ma bezpiecznego miejsca. Czy tylko w moim rejonie jest po prostu tak źle i tak niedobrze? Czy ja po prostu mam za duże wymagania, moi drodzy? Bo moje wymagania wyglądają tak. Konie są na pastwiskach. Nawet jak pada, to są na pastwiskach, no chyba że jest po prostu Armagedon totalny, no to okej, zdarza się czasami. Jak koń zachoruje, coś mu się stanie, no to informacja by się przydała. Jak koń się no, zrani i w ogóle coś się stanie, no to informacja, wezwanie weterynarza, cokolwiek, przecież na mój rachunek i tyle po prostu. I w razie gdyby nie było ze mną kontaktu, chociaż zawsze jest z nami kontakt, zawsze, czy ze mną, czy z mamą, czy z kimkolwiek, zawsze są podane numery telefonów, zawsze jest z kimś kontakt, więc to jakby, no nieważne. <laughs> I co? Wiadomo, woda, bo to też czasami jest problem, siano, stały dostęp do siana, to też jest problem. No co, czasami się warto posprzątać te boksy, no ale tutaj już nie przesadzajmy, tak? Jak konie są i tak na dworze pół dnia, no to i tak się tak szybko nie brudzi, więc tutaj, wiecie, luz blues. A no i jakby był sprawny koń, no to jeszcze jakaś ujeżdżalnia w miarę możliwości, wiecie, żeby koń sobie nóg nie połamał po prostu. No i jest ciężko. <laughs> No, jest ciężko. Więc no nie wiem, jak to będzie, jak przyjdzie ten czas. Zaczynam się powoli zastanawiać nad tym, tak przeglądam sobie w międzyczasie ogłoszenia, tak po prostu, wiecie, for fun, tych stajni i wszystkiego i powiem wam, <laughs> masakra. A jak czytam w ogóle komentarze, w ogóle to jest najlepsze, że na przykład na tych grupach, na przykład ktoś szuka stajni, coś tam, coś tam i ludzie tam piszą ofen po prostu o stajniach, że w tej stajni jest źle, w tej nie karmią, w tej nie wypuszczają, a w tej koń to się zabił i dosłownie zabił się, a w tej stajni coś tam i jakby ja pierdzielę, co jest? Ja nie rozumiem, w czym problem. Ja nie rozumiem, naprawdę, ja nie rozumiem. Podstawy. Czym jest problem? Ziomki, w czym jest problem? Bojaderka żyje, ma się bardzo dobrze.
No i nie wiem, co wam mogę powiedzieć. No ma się bardzo dobrze, nic jej się nie dzieje. Słuchajcie, w sensie nic jej się nie dzieje. Jak są jakieś wypadki, to wszystkie się kończą póki co bardzo dobrze. Teraz też się ma bardzo dobrze, jest wszystko super. No i tyle. No i wiadomo, że ja jestem tam. W ostatnim czasie nawet nie nagrywałam wam za bardzo właśnie ze stajni, ani nic, no bo w większości to moja mama jeździła tak naprawdę. Ostatnio ja pojechałam, bo mama zaś nie mogła. Bo po prostu, słuchajcie, no ja ostatnio też to mówiłam na filmach, że żyję pracą, pracą i ciągle nie mam czasu nawet dla siebie, nie miałam czasu nawet, żeby tutaj zmontować film, cokolwiek zrobić. Brakuje czasu na wszystko. No ale staram się to w miarę godzić, chociaż idzie mi to dalej kiepsko. Nie, stwierdziłam, że 2 dni wolne w tygodniu, no i ale co z tego, te 2 dni w tygodniu to przelatują tak, ciężko jest coś zrobić, ani odpocząć, ani nic, jak i tak jestem od rana do późna w salonie i nie wiem, muszę to jakoś jeszcze rozmyślić, przemyślić muszę to, bo faktycznie ciężko żyć. Mając swoją firmę, bardzo ciężko żyć, żeby ona się jeszcze utrzymała, bo to się tak wydaje każdemu, że a, ile ty tutaj nie zarabiasz, bo ty tyle tam jesteś w tym salonie i w ogóle, żebyście zobaczyli, jakie są opłaty tego wszystkiego. Jestem w salonie, żeby w ogóle przeżyć i żeby była w stanie w ogóle firmę utrzymać. <laughs> No cóż, realia są brutalne. Tak, no jakby bajaderka z racji tego też, że nic więcej nie potrzebuje, wychodzi codziennie na pastwiska, no to po prostu nie musimy być tam tak często. <laughs> No i wiecie, no i tak to wygląda, no z racji, że też nic nie robi, no to nawet filmy czy cokolwiek nagrywać, to po prostu no nudne by to było, no bo nie oszukujmy się, ile razy można przyjeżdżać, czyścić konia i pokazywać wam, co jest. No ten filmik też jakby, no nie ma szaleństwa, tak, no bo nic się nie robi z takim koniem, ona już jest na emeryturze, po prostu odpoczywa, no i tyle, więc nie dzieje się tutaj w sumie nic ciekawego tak naprawdę. Więc był taki okres krytyczny, że zastanawiałyśmy się faktycznie nad stajnią i jeździłyśmy, oglądałyśmy stajnię i miałyśmy z tyłu głowy, żeby zmieniać stajnię. Ale na szczęście, moi drodzy, sytuacja została opanowana. Nie będę Wam wchodzić w szczegóły, co się działo, jak się działo, ale słuchajcie, temat został ogarnięty. Wszystko idzie w dobrą stronę. Jest wszystko super, ładnie. Cała ekipa tam stajenna pomogła ze wszystkim w dobrą stronę. Teraz są informacje o wszystkim, więc wszystko jest dobrze. Także stajni zostajemy, mam nadzieję, <laughs> cały czas to mówię, nie? Mam nadzieję, że nie będzie trzeba nigdzie nic kombinować, bo to wiecie, różnie bywa. Ale ogólnie wszystko jest w porządku, super, jest git.
No i oby tak po prostu zostało, żeby się już nie stresować. No i co? Koń ma bardzo dobre warunki, już wszystko zostało, no mówię, uzgodnione, ogarnięte. Konie wychodzą codziennie, mają wodę, mają siano, mają jedzenie, jest informacja zwrotna, jest, słuchajcie, kontakt i w ogóle jest super. I żeby ktoś sobie też nie pomyślał, że ja potrzebuję codziennie telefonów, że koń żyje i w ogóle wszystko. Nie, tak naprawdę ja potrzebuję tylko informacji <laughs> zwrotnej w momencie, kiedy coś się stanie, no bo tak to wiadomo, że jeżeli ktoś nie wysyła zdjęć, czy nie pisze i tak dalej. Chociaż te zdjęcia w sumie teraz mamy taką grupę, że codziennie mamy zdjęcia i filmy koni i wszystko, więc jest no jakby <laughs> fajnie. Ale no jakby to nie o to chodzi, żeby codziennie, wiecie, się kontaktować i truć tyłek właścicielowi, no bo to bez sensu jest. Tylko właśnie chodzi o momenty, kiedy się dzieje krytycznie, tak? Coś się wydarzy strasznego, no to trzeba wtedy no, się kontaktować. No, więc mam nadzieję, że już tak będzie. Stawcie koniecznie, słuchajcie, moi drodzy, łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, ponieważ to bardzo wspiera kanał. Jak nie wiecie, co napisać, napiszcie oko. <laughs> Dziękuję Wam bardzo za każde wsparcie. Widzimy się w każdy piątek 15:30, no chyba że braknie mi czasu na coś, no to wtedy, wiecie, może być przestój jakiś, ale to wtedy Wam powiem na Instagramie, więc zapraszam też na Instagrama. I proszę bardzo o wsparcie, bo kanał sięga dna, przez to, że mnie długo nie było. Wiecie, algorytm totalnie nigdzie tego nie pokazuje, także pomóżcie mi, proszę. Dzięki! Bye!
Profesjonalne narzędzie.
No, bezpieczeństwo przede wszystkim. No, pewnie cofnij się. Dotknij i możemy wszyscy.